W ciągu ostatnich dwóch dekad liczba susz wzrosła o 1/3. Odbudowa ekosystemów to palący problem dla obecnych i przyszłych pokoleń. Czy naprawdę chcemy, aby po zetkach nadeszła generacja S? S jak susza? Aby pokazać, jak poważne jest to zagrożenie, przedstawiliśmy polskie miasta pozbawione wody i zieleni, zasypane piaskiem. Katowicki Spodek, rynek w Poznaniu czy krakowskie Sukiennice. Wykorzystując AI, stworzyliśmy grafiki, które przedstawiają te ikoniczne miejsca w apokaliptycznej wizji, zakopane w piasku, zniszczone przez suszę i erozję. I prezentowaliśmy je na ekranach umieszczonych tuż obok rzeczywistych, współczesnych budynków. Dzięki temu odbiorcy mogli bezpośrednio zobaczyć i poczuć, jak realne i poważne jest zagrożenie. Zawrzyjmy pokój z ziemią. Możemy być regeneracją. Dla planety.pl.